Dzień dobry wieczór, Azeroth. Po emocjonującej przygodzie z Tyrionem oraz przedstawieniu Demon Huntera w serii Znaj swoją klasę, myślę, że czas na odcinek z oryginalnym pomysłem, z motywem, który pojawiał się praktycznie co dodatek. Mówię tutaj o zdradzie. Tak jest, motyw zdrady w World of Warcraft pojawia się nie raz i nie dwa i właśnie dzisiaj chciałem przedstawić pięć wielkich lub największych zdrajców w naszym uniwersum. Tak więc gotowi? Siedzicie wygodnie? No to zaczynamy. World of Warcraft to gra, która od wielu, wielu lat przyciąga rzeszę nowych fanów oraz tych, którzy ją kiedyś po drodze zostawili. Co tak naprawdę jest w tej grze? Czym jest ta magia? To pytanie zadaję sobie raz po raz, chociaż nie mogę znaleźć konkretnej odpowiedzi. Wszystko dlatego, że chyba nie ma takiej jednej konkretnej odpowiedzi. Wszystko zależy od tego, jak na nią patrzymy. Czy przez pryzmat rozbudowanego świata, czy przez rozgrywkę, mechanikę, klasy oraz system walki i lootu, czy może przez wydarzenia zawarte w lore. Tematów jest tysiące, także jeśli ktoś śledzi kanał od dłuższego czasu, wie, że bardzo lubię dobre historie. Czy takimi historiami mogą poszczycić się zdrajcy w World of Warcraft? Zdecydowanie tak i są to historie, które znacząco wpłynęły na fabułę i rozwój samej gry. Wybrałem parszywą piątkę, same czarne owce, które skalały dobre imię swojej rasy oraz narodu. Zdrada ma różne oblicza, dlatego tak Przymierze, jak i Horda mają w tym względzie na sumieniu. Bez względu na rasę, nieważne czy to nocny czy krwawy elf, tauren czy człowiek, goblin czy gnom, każdy pragnie władzy, bogactwa i uznania. Ta piątka coś o tym wie, dlatego nie przedłużając przedstawiam pierwszego uczestnika programu. Magatha Grimtotem. Ta taurenka wie doskonale, czym jest manipulacja i głód władzy. Gdy jeszcze Cairne Bloodhoof prowadził większość taureńskiej rasy jako wódz, Magatha miała już w głowie plan, jak zająć jego miejsce. Sam Cairne już coś podejrzewał i nie ufał Taurence. Widzowie Samael Channel News znają już tą postać. Gdy robiliśmy quiz, była bohaterką w jednym z pytań, a jeśli chcielibyście spróbować swoich sił w lore Warcrafta, to zapraszam w prawy górny róg ekranu. Wracając jednak do Magaty Grimtotem. Zasłużyła ona na miano zdrajcy ideałów taureńskiej rasy, ponieważ sposób, w jaki przeprowadziła zamach stanu, był poniżej pasa dla standardów rasy miłującej tradycję i honor. Skrytobójczość. Planowała zabić Bane'a oraz oddanych mu ludzi w nocy, po prostu poderżnąć im gardła lub zasztyletować w głębokim śnie. Z ojcem Bane'a, Cairnem, również chciała się obejść jak urodzony rogue, brudnymi sztuczkami. Zatruła ona ostrze Garrosha, gdy ten pojedynkował się z Cairnem podczas Mak'gora. Gdy Garrosh dowiedział się, w jaki sposób wygrał, był wściekły na Magatę. Ona liczyła na jego poparcie, nie dostała go. Co więcej, zamach na Thunderbluff i Bane'a też nie doszedł do skutku. Bane dowiedział się o zatrutych ostrzach Magaty, które zabiły jego ojca. Z trudem powstrzymał się, by jej nie zabić. Nie zrobił tego. Uznał, że wygnanie będzie stosowną karą. Jej losy nie są teraz znane. Miała epizod z kultem Twilight's Hammer, gdzie po licznych perypetiach udało jej się zdobyć artefakt Doomstone. Obecnie nie wiadomo, gdzie teraz przebywa, ale wydaje mi się, że jeszcze ją zobaczymy i może być arcywrogiem Bane'a w przyszłości. Wtedy konfrontacja będzie już na śmierć i życie.
Talen Songweaver. Ten arcymag jest odpowiedzialny za jedną rzecz – mana bombę, która zabiła tysiące podczas ataku na theramore. To on jest głównym magicznym inżynierem bomby i jej pomysłu. Współpracował on ściśle z Garroszem podczas ataku na przyczółek na theramore. W jaki sposób i kogo zdradził? Otóż ten krwawy elf był członkiem Rady Magów Kirin Tor, którzy, jak wiemy od dłuższego czasu, pozostawali neutralni, podczas gdy cały czas szpiegował on lojalnie dla Garrosza Hellscreama oraz Hordy. Rada Sześciu z Dalaranu, mimo swojej neutralności, postanowiła pomóc Jainie w obronie theramore, ponieważ agresję Garrosza uważano za złamanie balansu na Azeroth, co mogło mieć fatalne konsekwencje. Trzeba pamiętać, że zarówno Przymierze, jak i Horda cały czas miały w poważaniu osobę Thralla i obraz jego nowej hordy. Garrosza zaczęto traktować poważniej po jego powrocie w chwale z mroźnego Northrend i po wygranej z Cairnem. Otóż Talen Songweaver zdradza ideały magów z Kirin Toru, gdzie przyrzekli oni bronić życia oraz porządku, podczas gdy Talen szykował narzędzie śmierci z premedytacją. Wyłącznie dla chwały hordy i wkupieniu się w łaski Garrosza. Jaina odkryła jego zamiary i został on aresztowany. Jest on przykładem na to, że Dalaran może być skorumpowany w równym stopniu co inne ośrodki władzy. Także jeśli następnym razem będziecie w tym purpurowym mieście w chmurach, pamiętajcie, że każdy ma tam swoje większe lub mniejsze sekrety. Aiden Perenolde jest to człowiek odpowiedzialny za zdrady Królestwa Lordaeron oraz całego Przymierza podczas drugiej wojny. Od zawsze miał on większe aspiracje niż jego Alterac, którym władał. Królestwo Alterac było najmniejszym ludzkim królestwem położonym w górach. Choć kochał swoje tereny, Aiden zawsze chciał zagarnąć tron Lordaeronu dla siebie. Szansę dostrzegł w orkach. Jego sojusz z Doomhammerem miał mu zapewnić nietykalność w zamian za przepuszczenie wojska Doomhammera przez wąską gardziel gór Alterac, co pozwoliłoby Orgrimowi na taktyczne zaskoczenie Królestwa Lordaeronu oraz króla Terenasa. Aiden nie miał skrupułów w zabiciu swoich własnych poddanych i zacieraniu śladów. Pierwszym, który wpadł na jego trop, był Thoras Trollbane. Dowiedział się on o jego zdradzie i pospieszył z wojskiem w stronę Królestwa Alterac. Aiden został oskarżony o zdradę i nalegano, by wyzbył się on tytułu królewskiego. Perenolde wiedział, że jeśli to zrobi, jeśli abdykuje, to straci immunitet i będzie traktowany jak pospolity zdrajca. Nie zgodził się. Został pojmany i wtrącony do więzienia. Sytuacja zmieniła się podczas trzeciej wojny. Plaga szalała w Lordaeronie, a chaos i zamęt pomógł mu w uwolnieniu się. Nawoływał on możnych z ziem swojego dawnego królestwa, by stanęli z nim w obronie ludzkości. Nie była to oczywiście prawda. Chciał pozyskać po prostu swoje dawne ziemie, lecz nie mógł tego zrobić prawowicie i w ten sposób Aiden Perenolde stał się pierwszym władcą organizacji zwanej Syndykat. Był to zbiór dawnych posiadaczy ziemskich, szlachty oraz typów spod ciemnej gwiazdy. O syndykacie zrobimy sobie oddzielny odcinek, bo jest sporo materiału. Aiden został później znów schwytany oraz osadzony w więzieniu. Nie doczekał on wyzwolenia. Zmarł w niewoli Lecz jego scheda jest kontynuowana przez jego syna, Alidena Perenolda, który jest liderem syndykatu do dziś. Jeśli chcecie odwiedzić tereny tej nielegalnej organizacji, która głównie kojarzy się ze złodziejami oraz płatnymi zabójcami, zapraszam Was na tereny Starego Królestwa Alterac oraz Gór Arathi. Darkan drathir. Kolejny Blood Elf, za którym ciągnie się miano największego zdrajcy pośród rasy elfów. To on był odpowiedzialny za upadek Quel'Thalas, ponieważ umożliwił Arthasowi wejście do miasta. Jego imię powoduje konwulsje oraz czystą nienawiść wśród krwawych elfów. Jego ambicja i jego ścigały się nawzajem. Darkan jest przykładem, jak daleko można posunąć się dla swoich celów. Sunwell upadło. Quel'Thalas rozerwane przez plagę. osiemdziesiąt procent populacji jego własnej rasy poległo, a wszystko to dzięki niemu. Jakby tego było mało, chciał oszukać również Arthasa, z którym spiskował. Obsesyjnie dążył do mocy oferowanej przez Sunwell. Jednak Arthas nie dał się oszukać, związał jego duszę tak samo jak zrobił to Sylvanas. W jego późniejszym nieżyciu nie stracił on swojej świadomości. Z niespotykaną determinacją szukał odłamków mocy Sunwell, która została zniszczona przez Kael'thasa Sunstridera, jedynego syna Anasteriana, władcy wysokich elfów. Kael'thas zmuszony był to zrobić. Spaczona wersja Sunwell emanowała magią nekromancji, która na dłuższą metę mogłaby zabić wszystkich mających z nią styczność. Była to trudna, ale słuszna decyzja. Darkan natknął się na cząstkę mocy Sunwell w postaci kobiety, Anviny Teague. Okazało się, że była to manifestacja Sunwell w fizycznej formie. Mówiąc inaczej, Anvina to awatar Sunwell, a raczej to, co z niej zostało. Darkan próbował rzucić zaklęcie na Anvinę, by zaabsorbować i przejąć energię, o której marzył w całym swoim poprzednim życiu, a teraz jako nieumarła istota pragnienie to tylko wzrosło. Prawie mu się to udało, lecz nie mógł utrzymać się tej energii i spłonął, lecz to nie koniec jego historii. Znowu udało mu się oszukać ostateczną śmierć. Przeżył, jakimś cudem mu się to udało. Dopiero Lor'themar w dalszej historii uśmiercił go na dobre, posyłając zaklętą strzałę prosto w głowę. Wtedy rozsypał się na popiół i taki był koniec największego zdrajcy Quel'Thalas. Guldan. Pora na największego zdrajcę w World of Warcraft. Ten ork to istny ewenement. Zdradził on wszystko i wszystkich, by tylko spełnić swoje astronomiczne ambicje. Chciał być panem światów, chciał być ponad Sargerasem. Jest to bezsprzecznie najlepszy przykład zdrady, jaki można sobie wyobrazić w uniwersum World of Warcraft i moim zdaniem największy czarny charakter.
Your iron will is legend. I will enjoy breaking you.
Dla Guldana nie liczy się nikt ani nic. Wykorzysta on absolutnie każdą okazję, by tylko zyskać na sile. W swoim życiu kłamał, manipulował, zabijał swoich sojuszników, jak i wrogów. Od narodzin Guldan nie miał łatwego życia. Nastoletnie lata na Draenorze to pasmo upokorzeń i porażek. Przez lata jego nienawiść do własnej rasy rosła w siłę.
Skończyło się rzezią na swoim własnym klanie, był to pierwszy krok do jego niesławnej drogi ku dominacji. Wmówił on innym orkom, że był to atak ogrów, następnie przejęcie władzy w hordzie i zastąpienie Ner'zhula, jego wcześniejszego mistrza, gdy jeszcze szkolił się jako adept sztuk szamanistycznych. Pierwsza i druga wojna na Azeroth były dalszymi krokami do swoich własnych ambitnych celów. Wykorzystał on Blackhanda, pierwszego wodza hordy, następnie użył on Doomhammera, z którym nie poszło mu już tak łatwo, jednak jego wrodzona zdolność do manipulacji pomogły mu przetrwać. Gdyby nie jego poszukiwania grobowca Sargerasa, kto wie, dzisiaj to orkowie mogliby zajmować większość planety Azeroth. To przyczyniło się do porażki Doomhammera, ponieważ celowo rozdzielił on siły hordy, zdradzając Orgrima w decydującej fazie kampanii wojennej. Jak wiemy, poszukiwanie władzy w grobowcu Sargerasa nie skończyło się dla niego dobrze. Nawet po śmierci jego czaszka emanowała mocą i próbowała manipulować każdego, kto wszedł w jej posiadanie. W alternatywnej linii czasowej jest sprawcą ogromnych zniszczeń wywołanych przez ponowne przywołanie Legionu. To za jego sprawą Tirion Fordring został bezceremonialnie zabity i to on osobiście zabił króla Variana Wrynna. Ma on tysiące istnień na sumieniu i daje mu to niezwykłą satysfakcję. Jego poczynania wstrząsnęły Azeroth parokrotnie i postać ta wywołuje skrajnie negatywne emocje. Dopiero wyzwolony przez niego Illidan Stormrage we własnej osobie skończył jego pasmo terroru, a doskonale przedstawiona cutscenka z dodatku Legion przywołuje wrażenie déjà vu. Tak jak powiedziałem, zdrada niejedno ma imię, pogoń za chorymi marzeniami o władzy, pieniądzach, szacunku oraz strachu. To zawsze jest paliwem do działań takich osób jak ta przedstawiona piątka i nie są to bynajmniej jedyni. Niestety jest ich o wiele więcej. I tak jak w prawdziwym życiu trzeba zawsze mieć się na baczności, komu ufasz, bo nigdy nie wiadomo, kiedy dostaniesz nóż w plecy. Piszcie w komentarzach, jakich zdrajców macie jeszcze na myśli w World of Warcraft. Czy zgadzacie się z przedstawionymi faktami i kogo nominowalibyście jeszcze do tej kategorii? Tymczasem dziękuję za uwagę, walcie w dzwon subskrypcji i lajkujcie ten materiał. Pamiętajcie, że możecie też wspierać kanał pod linkiem w opisie. Dziękuję za wszystkie wpłaty. A teraz pozostaje mi tylko powiedzieć do zobaczenia w kolejnym odcinku Samael Channel News.